Zobaczcie, kochani moi. <laughs> Leży. Leży. Sygnał piętnaście. Cześć kochani, witam was ponownie na moim kanale. Tym razem z takiego nowego pola. Też jest koszone. Ja chodziłem tam obok, co ostatnio był filmik, a farmer ma tak samo. I tutaj, tak jak droga jeszcze widać, tam jest następne pole, jest następne pole. Także się dzisiaj pokręcę tutaj. Może jeszcze przejdę i tam. Zobaczymy. Taki zrobię rekonesans. Może coś wpadnie ciekawego. Zobaczymy. Także zapraszam Was i do pierwszego dołeczka. No i mamy pierwszy dołek już wykopany. Już mi coś tutaj wyleciało. Ołowianego. Co to by mogło być? Kurde, boję się to przecierać. Ja to spróbuję w domu pod wodą umyć. I oczywiście rzucę Wam pogląd, bo może coś być ciekawego. Tak jak widzicie tutaj naokoło jakieś coś jest. I tutaj z tyłu. Nie wiem, co to może być, ale szkoda, nie będę niszczył. Także pierwszy dołek i jest coś fajnego. Jest. Do kolejnego. No i mamy drugi dołek, sygnał dwadzieścia. Znajduje się tutaj w tej bryłce. Podejmę go z wami, zobaczymy, czy będzie śmieć, czy będzie coś ciekawego. Już widzę, jest. Jest chyba monetka. Albo guzik. Nie, guziczek, panowie. Panowie i panie, jest fajny guziczek jakiś. Cały z uchem. Ale tutaj gdzieś niedaleko psy ujadają. Poczekajcie chwilkę, zaraz się włączę. No powiem wam, jest ciekawy fant. Zobaczcie sami. Jest guziczek jakiś sygnowany. Tylko nie wiem, co to jest. Ale spróbuję go w domu jeszcze bardziej oczyścić i jak będzie wiadomo, to wrzucę wam pogląd z opisem. Także jest drugi dołek i jest ciekawy sygnał. Oby tak dalej. Do następnego. No i lecimy z trzecim dołkiem. Wykopany sygnał piętnaście. Patrzymy, co będzie tym razem. Gdzieś tutaj jest.
Jest jakiś malutki guziczek. Ups. Taka mała pchełka. Ale sygnałek dawało fajny na hamerka. Zwykły guzik. No i mamy kolejny dołeczek i coś tu mamy w dołku. Chyba będzie guzik. Chyba będzie guziczek. Tak, zwykły płaski. I sygnał był fajny. piętnaście. No, nie taki do końca płaski, bo z tyłu ma jakieś tam odznaczenia. Ale przypuszczam, że chyba raczej nic ciekawego. Może jakiś John jeansów współczesny. Także lecimy dalej. <laughs> Jest, jest, mam, mam, kurwa, mam. Nie wierzyłem, naprawdę, nie wierzę własnym oczom. Zobaczcie. Zobaczcie, kochani moi. <laughs> Leży, leży. Sygnał piętnaście. Zobaczcie, ale już wiem, co to jest. To chyba John. Ale kurde, no. Nie będę go mocno przecierał. Delikatnie, poczekajcie, zaraz się włączę. Wodę go przymyję. No kochani, powiem wam, że jest grubo. Zobaczcie. Będzie to chyba któryś z Johnów. Pierwszy. Nie wiem dokładnie. Kurde, jestem normalnie w szoku. Oczywiście się dowiem i wrzucę wam podgląd. Ale petarda, już mam, <laughs> kurwa, dzionek zaliczony. Czwarty dołek, nie no piąty. Miałem niedawno ołów. Piąty dołek. Zobaczcie. Jest piękne sreberko. Piękny chami. Jest! <laughs> No i moi kochani, <laughs> jeszcze emocje mi nie opadły. Ale mam kolejną fajną znajdkę. Zobaczcie, jest kulka muszkietowa. Praktycznie obok tego dołeczka, niedaleko. Ale petarda. Nie no i super. Oby tak dalej. Lecimy do kolejnego. Zobaczcie, coś jest tutaj. Ale co to? Guzik. Guziczek. Ale ma swoje lateńka. Czekajcie, troszeczkę przetrę. Ale chyba będzie płaski. Tak. Szkoda. No i zaczyna trochę popadywać. Kurde, ale spójrzcie. Ja już tego nie zdążę. Tam jest pole. Tam jest pole. Tam jest pole. Za tym polem jeszcze jedno pole. A już patrzę, farmer zaczyna talerzować. Teraz niedawno był i wziął właśnie talerzówkę, bo zostawił tam.
Jak przetalerzuję, no to raczej zaraz będzie orane. Także trzeba się śpieszyć. Dobra, nie przedłużam i lecę dalej do kolejnego. Ładny sygnałek mamy tutaj, już wykopany. dwadzieścia dwa. I sprawdzamy, czy będzie śmieć, czy będzie jakaś monetka. Co to? Ołów. Aha, już wiem, co to jest. Chyba część od klam, od klemy. Chyba raczej tak. Dobra. Nie przedłużam, bo mało mam czasu. A chcę jak najwięcej przejść i jak najwięcej wam pokazać. Także lecę do kolejnego. Jak ja uwielbiam takie niespodzianki, zobaczcie. Jest tutaj w bryłce i wystaje rancik, ale przypuszczam, że to chyba będzie guzik. No to rozpakowujemy niespodziankę. Co tu my mamy? Guziczek. Tak jest, jest guziczek. Jest guziczek. Ale chyba bardziej płaski. Czekajcie. Już wam mówię i lecimy dalej. No, no nie wiem, coś tam chyba jakby było. Ale chyba raczej nie. Już mam zwidy. <laughs> Nie, chyba płaski. Dobra, do kolejnego. Ale pogoda, znowu zaczęło padać. Taka mrzawka gęsta. Ale wracając do dołeczka, zobaczcie, co wychodzi. Jakieś małe serduszko, przypuszczam, że to było od różańca. Fajny sygnałek, taki właśnie hamerkowy. Kurde. No trudno, zaczyna padać, nic nie zrobię. Lecę dalej. Z cukru nie jestem. <laughs> Jak fanty wychodzą, to deszcz nie przeszkadza. Do kolejnego. No i wygrzebałem. Wygrzebałem jakieś tutaj coś okrągłego. Co to może być? Monetka na bank. Ale pewnie Wiktoria albo George. A zobaczcie, jak w miarę głęboko była. Chyba że coś innego. Kurde, jak mnie ten deszcz denerwuje. Tak siąpi gęsto. Czekajcie, coś tutaj widać. Spójrzcie. Chyba to będzie baba na wózku. No ale stan jaki widzicie. Dobra. Jest monetka. Lecimy dalej. No moi drodzy, powiem wam, że miło, mimo deszczu sypie ładnie. Spójrzcie, jest kolejna monetka. Zajazd.
Może to być... Może to być jakiś token. Kurde. No teraz tego to nie będę tar, ale już tu widzę coś. Także spróbuję w domu to namoczyć ładnie. I jak się coś pokaże, to wam wrzucę podgląd. Także jest kolejny fancik. Super. Do kolejnego. No i tym razem wyszła klamerka. Ale przypuszczam, że to chyba będzie konina. Chyba że się mylę. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Bo już znalazłem sporo takich klamerek. Ale przypuszczam, że to będzie chyba właśnie od jakiejś uprzęży. Także jest kolejny fancik. Do następnego. No moi drodzy, mam kolejną zagadkę. Co to by mogło być? Zobaczcie, ołowiane, ciężkie, a z tyłu z taką dziurą. Nie mam zielonego pojęcia. Tu strony płaska, tu dziura, a tutaj taki wygląda. Jakbyście wiedzieli, co to jest. Czy to w ogóle jakiś kawałek stopu, ołowiu, może odlewu jakiegoś, ale od czego? Nie mam pojęcia. Jak wiecie, dajcie znać w komentarzu. A ja lecę dalej. Wiecie co, moi drodzy? Ja już tutaj pochodziłem, ale interesuje mnie te pole tutaj. Farmer jeździ z boku, jak słyszycie, a ja chyba wejdę. Zrobię taki rekonesans, także zobaczymy. Może coś wyjdzie ciekawego. No i mam kolejną zagadkę dla was. Co to by mogło być? Ołowiane. Dużo rzeczy właśnie o ołowiu wychodzi, takich dziwnych, jak tamto, co widzieliście ostatnio, a teraz takie coś. Nie mam zielonego pojęcia. A ja przechodzę na tamte pole, tak jak mówiłem, i przejdę. Zrobię taki rekonesans szybki. Także jest. Do kolejnego. No i tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Przeszłem. Farmer już tutaj przetalerzował. Tam obok talerzuje. <laughs> A ja pierwszy dołek i zobaczcie, jest monetka. I to fajny stan. Kurczę, co to będzie? Kurde, jak mnie ten deszcz denerwuje. O. Proszę bardzo, młoda Wiktoria. I to będzie już data tysiąc osiemset. Ładny stan, kurde. W ładnej patynce, czekajcie. Zaraz ją trochę przetrę. Ale się rozpadało. O, fiu, fiu. Gdzie ta data? tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Tak jak mówiłem, jest. Także jest to pole zacne. Mam nadzieję, że jeszcze coś wyjdzie. Do kolejnego. O kochani, ale mam petardę. Kurde, spójrzcie. Jaki piękny guzior.
Piękny posrebrzany guzik. Nie wiem, co to jest. Może jakiś wojskowy? No to pięknie. Przeszłem właśnie wzdłuż tutaj takich tych drzew. Tam praktycznie nic nie było. A tutaj w samym rogu. I teraz będę szedł w tamte drzewo, będę się kierował. No i powoli będę kończył. Oczywiście te pole na pewno przejdę dokładnie. Także jest mega. Robi się już późno. Także jeszcze pójdę, tak jak Wam pokazałem, do tego drzewa. Co wyjdzie, to Wam pokażę. Do kolejnego. <laughs> Widzicie mnie? Cały przemoczony, ale w szczęśliwy. Kurwa, mam. Nie wierzę. Mam kolejny. Już Wam pokazuję. Spójrzcie. Leży. Jest kolejny. <laughs> Kurwa mać. Sorry za wulgaryzm, ale jestem w, w cholerę zadowolony. O kurde. Jest. Drugie sreberko. Ale przeczuwałem, przeczuwałem te pole. Mówię, że to tu coś musi być. Jest, jest, jest kolejny. <laughs> Haha, brawo, brawo ja. O kurde, tak jak mówiłem, zbliżam się na tamte drzewo. Po środku pola praktycznie. Ale petardziunia. Dobra, lecę dalej. Może jeszcze coś wyjdzie. <laughs> Haha, jest. Dobra, kochani, ja doszłem do tego drzewa, tak jak mówiłem. Cóż, będę kończył. Jestem cały przemoczony. Nadal pada, schowałem się pod drzewo. Ale naprawdę dzionek to jest tak. Nie, spo, nie spodziewałem się, po prostu nie spodziewałem się, że w ogóle znajdę, znajdę chociaż jednego, a co gadać o dwóch. Także dzionek, dzionek. Dosłownie może trzy, trzy godzinki, a nie dzionek, bo poszłem po pracy. Także cóż, będę kończył. Ja na pewno tutaj przyjdę, bo pole, spójrzcie, jest naprawdę zacne. Ja tylko przeszłem, zrobiłem X-a, tak jak widzieliście, a jeszcze nie chodziłem tutaj z tej strony, z tamtej strony nie chodziłem. No i oczywiście jeszcze jedno pole mam z boku, tutaj. Nie wiem, czy zdążę, bo za tydzień lecę do Polski. Także też będą nagrania z Polski, już nie mogę się doczekać. Ze zlotu detektorystów w Gaju też będę, także będzie naprawdę petarda. Cóż, ja lecę do domu. Jak Wam się podobało, to wiecie co zostawić. Łapkę, komentarz.
I oczywiście subskrypcję. Dobra, nie przedłużam, lecę. Trzymajcie się, do kolejnego.